Zastanówmy się przez chwilę, dlaczego w naszym umyśle pojawiają się takie stany mentalne, których nie chcemy, które odpychamy. Używając nowoczesnej terminologii można powiedzieć, że te stany mentalne są wynikiem mniejszych lub większych stresów, czy gdybyśmy użyli takiego już mocniejszego określenia, większych lub mniejszych traum. Widok szefa, jego podniesiony ton, sroga mina powoduje w nas pewną reakcję. Najprawdopodobniej spowodowane jest tym, że w przeszłości miała miejsce sytuacja bardzo stresująca, w której ktoś zachowywał się w sposób podobny, był podobny, miał głos, podobny ton, być może podobnie wyglądał, być może sytuacja była podobna i zapamiętaliśmy, że to było bardzo, bardzo stresujące wydarzenie. W tej chwili sytuacja jest nieco inna, ale nasze ciało dokonuje tak naprawdę neurocepcji, nie percepcji takiej intelektualnej, tylko neurocepcji, słyszy, widzi obrazy, kolory i natychmiast pozaintelektualnie reaguje jakimś uczuciem, które chce odepchnąć. Jest to nawyk automatyczny, nie mamy wpływu na to, że to się wydarza, to jest efekt zdarzeń z przeszłości. Jeśli chcesz nauczyć się medytacji lub utrwalić swoją praktykę, zapraszam do Detoksu Umysłu. To wiedza, wspólne praktyki, wymiana doświadczeń i wiele, wiele więcej. Zapraszam, link w opisie.